No i co? Nadszedł czas, aby po raz kolejny przed tą kamerą połączyć kilka moich zainteresowań. Planszówki, Kickstarter, gry wideo i karty. Lecimy.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem, Tomek Dobosz z tej strony, GambitTV. Słuchajcie, tak jak już powiedziałem we wstępie, jedziemy znowu z grą z Kickstartera, grą, która powstała na bazie gry komputerowej, no i grą karcianą, czyli rzeczą, która łączy trzy rzeczy, w których dość mocno siedzę. Ta gra to Superhot Card Game, czyli Superhot gra karciana. I teraz słuchajcie, Superhot to gra wideo, która została ufundowana na Kickstarterze. Tak? Zebrała bodajże 250 tysięcy dolarów z zakładanych 100 tysięcy. Gra polskiego pomysłu, polskiej produkcji. Super, nie? Superhot Card Game to również gra wydawana przez polskie wydawnictwo, czyli Board and Dice. Autorem tej gry jest Manuel Correia, tak, dobrze czytam. Człowiek, który stoi za Multiuniwersum. Całkiem sympatyczną, małą karcianeczką. Czy Superhot The Card Game udało się przenieść na karty klimat Superhot tej gry wideo, która jest grą logiczną w ujęciu FPS? Bardzo, bardzo ciekawy temat. Jak to w ogóle wygląda? Zaraz pokażę Wam na stole. No a potem wrócę tutaj i powiem Wam, czy to w ogóle ma ręce i nogi, czy warto to wspierać, bo kiedy wypuszczę ten filmik, to jeszcze będzie prawdopodobnie leciało na Kickstarterze. Także zapraszam. Ok, moi drodzy, oto Superhot w całej okazałości. Jak widzicie, mamy do czynienia, no cóż, z kartami. Z kartami o dość ciekawej stylistyce, dość ciekawych grafikach. To znaczy, jeżeli graliście w Superhot na komputerze, to te grafiki są Wam doskonale znane, ponieważ są one zaczerpnięte z gry komputerowej. Wszyscy, którzy nie widzieli Superhot na komputerze, no mogą być nieco zdziwieni ilością białego, czerwonego i czarnego i w zasadzie żadnych innych kolorów. Ale taka właśnie jest stylistyka tej gry i doskonale ona jakby pasuje do tego, co tu się dzieje. A co tutaj mamy? Po pierwsze mamy tak zwaną linię przeszkód. Jest to w sumie pokój, w którym znajduje się gracz i z którym musi sobie radzić. 6 wyłożonych kart przeszkód, z którymi gracz musi sobie w jakiś sposób poradzić w danej rundzie oraz talia przeszkód, z której będą dociągane kolejne karty. Co ciekawe, ta talia, jak widzicie, jest awersem do góry, także gracz widzi, co za chwilę przyjdzie do pokoju. To jest takie zagrożenie, które gdzieś tam widać, ale jeszcze nie można sobie z nim poradzić. Tutaj mamy pociski. Pociski, które mogą za chwilę wypełnić przestrzeń w pokoju i śmigać jak szalone, aby zakończyć swój ruch w naszym ciele, co oczywiście źle się dla nas skończy. <clears throat> I talia celów. Gra toczy się standardowo do wygranej przez 3 rundy. W każdej rundzie gracz musi wykonać jakieś cele. W pierwszej rundzie jest to jeden cel, wylosowany spośród kilku czy też kilkunastu kart, nie wiem ile ich będzie finalnie celów. Jeżeli gracz wykona ten cel, cel oczywiście spada, zaczyna się druga runda i w drugiej rundzie należy wylosować dwie karty celów i oba te cele wykonać w dowolnej kolejności. Jeżeli wykonamy te dwa cele, rozpoczyna się runda trzecia. Oczywiście gracz przechodzi wszelkie tam kroki przygotowania do kolejnej rundy i ciągnie z tych pozostałych celów trzy karty celów, które będzie musiał wykonać. Jeżeli mu się to uda i nie zginie wcześniej, czy też nie spełni warunków w cudzysłowie do przegrania, no to wygrał. Tak? Bardzo proste. No nie do końca, ponieważ te cele naprawdę wymagają niezłego główkowania. No jak sobie z tym wszystkim radzić? Oczywiście przy pomocy własnej talii. Gracz na początku ma do dyspozycji talię złożoną z 8 podstawowych kart. W tych kartach są uniki oraz karty uderzenia pięścią, tak, strzał z piąchy w zęby. I gracz w każdej rundzie będzie ciągnął sobie, czy też dociągał do 4 kart na ręku. Zaczynamy z 4 kartami i zagrywając te karty będzie musiał sobie radzić z zagrożeniami w tej linii, tak? Nie patrzymy na talię. I będzie to robił w dość ciekawy sposób. To, co pierwsze jakby narzuca się w tego typu grach, to oczywiście skorzystanie z różnych walut, w cudzysłowie, które znajdują się na kartach. I dzięki zagrywaniu kart stok z jakąś walutą, wykupywanie kart, które znajdują się w linii. Każda karta jest podzielona na dwie części. Górna część jest brana pod uwagę, kiedy kartę mamy na ręku i chcemy ją zagrać. Ta część zawiera liczbę waluty, jaką dana karta nam daje i ewentualnie jakąś specjalną zdolność, którą otrzymamy po zagraniu tej karty. Natomiast dolna część zawiera informację o tym, jakiego typu to jest przeszkoda, co to robi, co trzeba zrobić, żeby ją pokonać. Na przykład jest tu koszt wymagany, ile trzeba zapłacić danej waluty, aby pokonać daną kartę. Ewentualnie jest tu jakaś specjalna zdolność karty, która odpala się w danym momencie rundy. Banalne, ale tak jak mówię, jest tu, <coughs> wybaczcie, jest tu pewien twist.
Po pierwsze, można, tak jak mówiłem, zagrywać karty, aby sumować walutę i coś w cudzysłowie z tej linii kupić. Robi się to bardzo prosto. Zagrywam na przykład dwa uderzenia z pięści, daje mi to dwie walki, no i mogę sobie kupić tego gościa z bronią. Tak? Wysuwam sobie go, żeby zaznaczyć, że tego kolesia jakby oznaczyłem, będę go w cudzysłowie kupował, pokonałem go. Z tymi kartami już nic nie zrobię, no bo nie ma tutaj nic, co mnie kosztuje dwa uniki. Co ciekawe, niektóre karty można kupić za różne waluty. Na przykład to jest tylko dwie walki, ale tu mogę wydać 5 dowolnej waluty w sumie. To jest taka drobna dygresja. No i teraz jest bardzo ciekawa rzecz, kiedy już zakończymy kupowanie. Karty, które pokonaliśmy, trafiają do gracza bezpośrednio na rękę. Będziemy ich używać. Następnie gracz dopełnia swoją rękę do 4 kart. I teraz druga bardzo ciekawa rzecz. Ten pokój porusza się, kiedy my się poruszamy. Znaczy, kiedy my zagrywamy karty, to w tym pokoju coś się zmienia. Tyle kart od lewej strony patrząc, tyle kart, ile my zagraliśmy, tyle kart jak gdyby pomijamy, tak? Unikamy tylu kart. Co to znaczy? Zagrałem dwie karty, biorę dwie karty najbardziej na lewo. Co ciekawe, gdyby tu gdzieś było pusto, to jest 1, nadal 2. Liczymy miejsca, a nie fizycznie karty. Czyli biorę dwie karty z dwóch pierwszych miejsc i te karty trafiają na mój stos kart odrzuconych. A karty, które ja zagrałem, trafiają na stos kart odrzuconych, ale pokoju. Dlatego ja nie nazwałbym Superhot deck buildingiem, czy tam budowaniem talii, ale raczej kontrolą przepływu talii, taki deck flow control, niech będzie po angielsku. Potem, no cóż, dosuwa się i uzupełnia ten pokój, ale zanim to zrobimy, trzeba jeszcze sprawdzić, czy nie dzieją się jakieś złe rzeczy tutaj na dole, na naszych obstacles, że tak się wyrażę, na tych przeszkodach. No i widzimy, że koleś z shotgunem strzela do nas dwoma pociskami. Bierzemy dwa pociski i dokładamy do stosu kart odrzuconych pomieszczenia. One kiedyś, jak będziemy musieli przetasować ten stos, one kiedyś tu się pojawią i zrobią nam problem. No i dopełniamy sobie linię i mamy kolejną turę. No i teraz widzicie, mam już dużo więcej możliwości. Mogę zagrać te cztery karty. Dadzą mi w sumie 5 walut. Mogę zabić tego kolesia z kataną. On idzie do mnie na rękę. Dopełniam kolejnymi trzema kartami.
I tutaj wchodzi znowu piękno tej gry. Normalnie, gdybym się nie zajął tymi gośćmi, oni by do mnie strzelali, ale zagrałem 4 karty. Te 4 karty, nie musiałem ich kupować, ale one nie wchodzą do mnie na rękę. Trafiają do moich kart odrzuconych, a te 4 do stosu kart odrzuconych pokoju. No i teraz tutaj mam informację, że na końcu tury ciągnę dodatkową kartę, co też zrobię. Pociągnę sobie kartę. O proszę, koleś z shotgunem. No i dopełniamy nasz pokój do 6 kart. I tak będziemy robić aż do końca. Co ciekawe, na początku tury mam mieć same karty, które dają mi walkę. Proszę, mam. Wykonałem mój pierwszy cel. Mogę teraz jakby zresetować cały pokój, zacząć od nowa, ale z dwoma celami. To powiedzmy, że będzie to, kiedy będę tasował swoją talię, muszę mieć 14 kart. No i muszę w jednej turze dodać 5 kart do mojej ręki. Tak? Kolejna runda, kolejne walki. Oczywiście tu pojawiają się w pewnym momencie pociski. Pociski mają dość ciekawą zdolność. <laughs> Oczywiście nie można ich uniknąć w prosty sposób. Znaczy, jeżeli chcę je uniknąć poprzez zagranie karty, tak jak tutaj, że zagrałem 3 karty, to te 3 spadają. Pocisków się tak uniknąć nie da. One w nas wtedy trafiają, wchodzą nam do ręki. Pocisk na ręku po prostu blokuje nam rękę, blokuje nam karty. Jeżeli na ręku będziemy mieli 4 pociski, umieramy, kończymy grę. Gra kończy się również, kiedy zbyt wiele osób strzeli i skończy się talia pocisków. To jest kolejny sposób na przegraną. Przegramy również, kiedy nie będziemy kontrolować przepływu talii i kiedy będziemy musieli uzupełnić nasz pokój do 6 kart, a nie będzie już odpowiedniej liczby kart zarówno w stosie kart odrzuconych, jak i w talii pokoju. W tym momencie również nasza gra się kończy, oczywiście naszą przegraną. I tak to sobie płynie. To jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawa łamigłówka. Łamigłówka, w której sprawdzamy, co możemy zagrać z ręki, które karty opłaca się nam kupić, czy też, jak to się nazywa, zniszczyć, aby trafiły nam na rękę, a których warto się pozbyć z linii po prostu poprzez zagranie odpowiedniej liczby kart i wrzucenie ich do naszego stosu kart odrzuconych.
A wszystko w cieniu, że się tak wyrażę, różnych tutaj celów, na przykład zabicie odpowiedniej liczby wrogów, czy też zniszczenie dwóch lecących pocisków w tej samej turze. Bardzo fajna rzecz, kataną można niszczyć pociski. Czy też z prostszych opróżnienie dwukrotne talii przeszkód, czy też posiadanie na ręku czterech kart różnego typu, tak? Pocisk, wróg, wydarzenie i jakiś przedmiot. Posiadanie pocisku jest ciężkie na ręku oczywiście, ale można się go pozbyć niektórymi kartami takimi jak, nie wiem czy teraz znajdę, ale mamy szczypczyki, którymi możemy oczywiście wyciągać sobie naboje. No dobra, tak wygląda Superhot. Piękna układanka. Nie będę dalej gadał, idziemy to podsumować. Ok, moi drodzy, wiecie już, jak wygląda Superhot, jak się w niego gra. Czas więc go <laughs> jakoś podsumować. Zacznę od tego, czy udało się uchwycić ten klimat z gry wideo na kartach. Tak, jak najbardziej się według mnie udało. Bo nie było to może łatwe, tak? Bo klimat gry wideo jest bardzo specyficzny. To jest gra logiczna ubrana w first person shootera, tak? Czyli strzelamy do wrogów, niby jest ten czas rzeczywisty, niby mamy dynamiczną strzelankę, ale kiedy się zatrzymujemy, kiedy my się nie ruszamy, to czas w grze praktycznie nie leci. Mówię praktycznie, bo on bardzo zwalnia, także nie można się zatrzymać i nic nie robić w grze wideo, bo zginiemy, tak? Zostaniemy pokonani, bo przeciwnicy jednak troszeczkę się ruszają, te kule lecą i nie można, tak? Po prostu. Ale poza tym to nie jest shooter, to jest gra logiczna, bo musimy rozkminić co, gdzie, jak, a nie tak jak w shooterze po prostu lecieć na pałę i strzelać. I to się naprawdę udało w tej grze, przy pomocy tej linii, przy pomocy zagrywania tych wszystkich kart. Bardzo, bardzo fajnie oddano ten klimat tego zatrzymania czasu, no i jest to gra logiczna. Co prawda zastanawiałem się, bo tu faktycznie jak nic nie robimy, to czas nie leci. Nie zagrywamy kart, zastanawiamy się nad tym, co zrobić, znaczy nie mówię o pasowaniu w turze, ale siedzimy, zastanawiamy się, co robić, patrzymy, jakie są przeszkody, patrzymy, co mamy na ręku, no i ten czas nie leci. Mamy cały czas świata na zastanowienie się, jak, gdzie, co zagrać. Zastanawiałem się, kombinowałem sobie, jak by to było, gdyby dodać jakiś licznik czasu, że na przykład co pół minuty, jak nic nie zrobisz, to spada karta, tak? Niezależnie od tego, czy pasujesz, czy nie. Ciekawy pomysł, nie wypróbowałem go. Myślę, że to, co sprawiłby na pewno, to fakt, że <laughs> Superhot karciany byłby jeszcze trudniejszy. A jest wystarczająco trudny, także Nie będę szalał. Że klimat super. Pomysł jeszcze lepszy. Z tego co wiem, to nie jest jakiś super unikatowy pomysł, bo gra ponoć jest oparta na grze zatytułowanej Agent Decker. Jak bardzo jest oparta? Przyznam, że nie wiem, w Agenta Deckera nie grałem, nie sprawdzałem go przed graniem, przed recenzowaniem tego. Tak więc dla mnie Superhot jest w pewien sposób unikatowe. Ok, powstało na bazie jakiejś już karcianki, ale jak bardzo ona była, jak bardzo to jest Agentem Deckerem, tylko w innych szatkach, tego niestety wam nie powiem, przepraszam. Przepraszam bardzo. Dobra, następna sprawa. Klimat budowany przez grafiki. Oczywiście grafiki w Superhot są wzięte z gry wideo. To jest taki bardzo czysty design, znaczy czysty projekt graficzny, dużo białego koloru, czarne broń i pociski i czerwoni wrogowie. Fantastyczny pomysł, który rewelacyjnie sprawdza się w grze wideo i bardzo fajnie wychodzi też na tych kartach. Także super, super to buduje ten klimacik znany z gry wideo i to mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. No i sama rozgrywka jest naprawdę fajna. Kombinowanie, myślenie, liczenie, planowanie, tak? Cele, które... Słuchajcie, tam jest naprawdę niewiele stosunkowo kart i celów, ale jakby to wszystko razem powoduje, że każda rozgrywka jest inna, każda rozgrywka inaczej lasuje mózg. W każdej rozgrywce inaczej będziemy podchodzić, inaczej będziemy planować, przygotowywać się do wypełniania celu, w zależności od tego, jaki cel nam wpadnie, czy jest sam, tak? Czy jest tylko jeden, czy jest z jakimś innym, z jakim, co musimy zrobić, jak musimy zrobić. Wow, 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 naprawdę super to jest pomyślane. Także i słuchajcie, powiem wam szczerze, to jest pierwszy chyba przypadek, gdzie dostaję do recenzji produkt, prototyp, który nie jest pełny. Ponieważ to, co ja tutaj dostałem, to jest gra dla pojedynczego gracza. Z tego co wiem, w grze, która wyjdzie na Kickstarterze, ma być rozgrywka dla dwóch osób, dla trzech, jakiś koop, czy też przeciwko sobie, nawet już nie kojarzę, tak? Ale ma być więcej. I szczerze mówiąc, nie interesuje mnie to, nie obchodzi mnie, co tam będzie jeszcze wrzucone do środka. Okej, fajnie jak będzie tego więcej, czemu by nie, może komuś się to spodoba, ale mi osobiście wystarczy to. Wystarczy ten singlowy pakiecik, bo on jest cholernie, cholernie satysfakcjonujący. I dla mnie, jeżeli będzie coś dodatkowego, to super, tak? Wartość dodana. Jeżeli tryb na dwie czy trzy osoby nie będzie działał, to mnie osobiście prawdopodobnie to nie obejdzie. Okej, no jestem recenzentem, więc powinienem zjechać, tak? Ale Dla mnie Superhot to jest gra dla jednej osoby. Tak ja ją widzę. To jest taki troszkę piętaszek. Friday, tak? Dobrze. I tryby wieloosobowe w tej grze to jest coś, czego mogłoby równie dobrze nie być. Dla mnie. To, co ja tu dostałem, ten tryb singlowy, super, tak? I to w zupełności według mnie tej grze wystarczy. Jeżeli zrobicie coś więcej, wow. Jeżeli zostawicie tak, a wiem, że i tak nie zostawią, też jest ok. No dobra, rozgadałem się znowu. Ha, ha, ha. Słuchajcie, czas na trzy pytania, trzy odpowiedzi. Pierwsza rzecz, moja BGG-owa ocena dla Superhot w tej formie singlowej łamigłówki. 8. 8. Ja naprawdę chętnie wyjmę to na stół sobie, zagram, nie wiem, jak zostanę wyeliminowany z jakiejś gry, czekając na zakończenie jakiejś rozgrywki. To jest małe, tych kart też dużo nie jest, więc to mogę nawet w kieszeń sobie zabrać, a nie muszę nosić takiego dużego pudełka. Biorę to w kieszeń i gram gdziekolwiek, tak? <laughs> I bardzo chętnie sobie nad tym samodzielnie pomyślę. 8. 8, zdecydowane 8 dla Superhot. Drugie pytanie, czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej od Board and Dice do recenzji? W ogóle serdecznie dziękuję wydawnictwu Board and Dice za podrzucenie mi tego egzemplarza. Na Kickstarterze to jest $15. $15 za to pudełko z tymi wszystkimi trybami, dodatkowymi rzeczami, które będą w stretch goalach. Widziałem mniejsze gry za tę cenę, więc poziom przyjemności, jaki tu jest, sprawia, że tak chętnie bym to kupił. Dodatkowo warto wspierać, bo im więcej wspierających z Polski, tym większa szansa na to, że będzie polska wersja językowa. Zapomniałem sprawdzić, jaki teraz jest próg wsparcia dla polskiej wersji. Ja to wpiszę tutaj na dole gdzieś, żebyście wiedzieli. Może mi się uda też dowiedzieć, ile jest na ten moment, kiedy ja to będę wrzucał tych wspierających, żebyście wiedzieli, czy jest szansa na polską wersję, bo na wydanie jest, to już się ufundowało. No i pytanie numer 3. Czy to ma miejsce na mojej półce? Znaczy ten egzemplarz nie ma, bo to jest demo i ono gdzieś tam pewnie pojedzie. Natomiast jeżeli dorwę pełny, jak najbardziej leży na mojej głównej kolekcji, bo będzie grane często, gęsto i będzie mi lasowało mózg często <laughs> po prostu. Także Superhot, The Card Game, bardzo fajna łamigłóweczka, bardzo, bardzo mile łechta szare komórki. Dobra, słuchajcie, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za to, że nadal mnie oglądacie.
Lajkujcie, komentujcie, głoście dobre słowo o moim kanale, wbijajcie na Facebooka, wbijajcie na Instagram. I cóż, do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się.